Jako ogrodnik w eleganckim domu, mężczyzna był zszokowany, gdy odkrył, że żona milionera była w rzeczywistości jego własną zmarłą żoną. Jan podjął pracę w wielkim domu z taką samą nadzieją, jaką ma skazany na zagładę człowiek, gdy widzi światło daleko w ciemności. Minęło pięć lat od strasznego wypadku, w którym zginęła jego żona Marta. Tej nocy szedł przez niekończącą się mgłę bólu, próbując znaleźć jedyny sposób, aby uciec od duchów, które podążały za nim jako ogrodnikiem. Tego ranka świeciło słońce, a powietrze było świeże. Wyglądało na to, że dzień będzie spokojny. Jan założył rękawice robocze. Próbował zapomnieć o zmartwieniach, przycinając krzewy i ustawiając klomby w linii prostej, kiedy zauważył coś niezwykłego. Kobieta spacerowała w dolnej części podwórka, w przestrzeni między miękkim światłem a cieniami drzew. Nic dziwnego. To dlatego, że była żoną Sebastiana, bogatego mężczyzny, który był właścicielem domu. Ale było coś. Sposób, w jaki się poruszała, coś mi mówił. Czułem się tak, jakby ktoś wyssał powietrze z płuc Jana, bo jego klatka piersiowa zrobiła się ciasna. Sposób, w jaki chodzi, jak stoi i jak jej ramiona kołyszą się tak miękko. To była Marta. Zamarł na ułamek sekundy. To nie pot z ciężkiej pracy na słońcu spływał mu po twarzy. Zamrugał, próbując pozbyć się tego, co musiało być snem. Musiał mieć diabła w oczach, prawda? To nie była ona. Marta umarła. Pochował ją i płakał nad jej grobem. A ona wciąż żyła, oddychała i chodziła, jakby nic się nie stało. Jana bolała głowa, jakby jego serce biło zbyt szybko. Każdy krok kobiety w jego stronę sprawiał, że przypominał sobie bolesne rzeczy, o których ciężko pracował, by zapomnieć. Nawet jeśli jego umysł nie chciał ich zaakceptować, jego oczy nie mogły ukryć tego, co widziały. W końcu mógł zobaczyć jej twarz, gdy podeszła wystarczająco blisko. Ziemia zdawała się znikać pod jego stopami. To była ona. Ta słodka para oczu i ten uśmiech, który ogrzewał go przez lata, wciąż świeciły. Ale był pewien problem. Duży problem. To spojrzenie, które kiedyś oznaczało miłość, teraz było puste i nieznane. Spojrzała na niego z pewnym zainteresowaniem i... Nic. Nie był jej znany. Kiedy Jan próbował krzyczeć, jego głos nie wydobywał się. Rzeczywistość rozpadała się na jego oczach.
Stał przed kobietą, którą kochał, jedyną osobą, dzięki której czuł, że żyje. Ale ona nie miała pojęcia, kim on jest. Nie była już Martą. Była kimś innym. Kimś innym. Kiedy się przedstawiła, powiedziała Izabela zimnym głosem, który sprawił, że zmroziło mu krew w żyłach. Izabela jest żoną Sebastiana. Jan czuł się, jakby nie miał uczuć. Odpowiedział wymamrotanym słowem, którego nie zrozumiał. Może słabe, tak. Musiał oprzeć się o drzewo, żeby nie upaść, bo trzęsły mu się nogi. Jak to się stało? Jego Marta nie mogła być jednocześnie żywa i martwa. Coś chodziło mu po głowie i nie mógł zrozumieć ani zaakceptować tego, co mówiły mu oczy. Izabela uśmiechnęła się do niego uprzejmie, jakby był tylko kolejnym pracownikiem. Podczas gdy Jan stał tam, załamany i zniszczony, ona szła w kierunku domu i powoli znikała za drzwiami. Nie mógł powstrzymać bicia serca i czuł się, jakby tonął, ponieważ powietrze uchodziło z jego płuc. To nie miało sensu, więc nie mogło być prawdą. Z drugiej strony miłość mówiła mu, że to musi być ona i że stało się coś strasznego. Musiał się dowiedzieć co. Jan po prostu stał i wpatrywał się w przestrzeń przez długi czas. Myślał, że jego życie zostało odebrane na zawsze, ale w jakiś sposób wróciło. Ale jak? Dlaczego? Choć serce wciąż waliło mu w gardle, zmusił się do wstania. Marta wciąż żyła. Przynajmniej tak chciały myśleć jego zszokowane oczy. Jan nie spał całą noc i nie mógł zasnąć. Wciąż powracał do niego obraz Marty lub Izabeli, jak się teraz nazywała, spacerującej po terenie. W głębi duszy wiedział, że nie zwariował i że nie było to tylko szaleństwo spowodowane żałobą. Chociaż wiedział, że to ona, fakt, że go nie rozpoznała, był najgorszą rzeczą. Jak to się stało? Dlaczego Marta o nim zapomniała? Następnego dnia miał wiele na głowie, co utrudniało mu skoncentrowanie się na pracy. Co jakiś czas spoglądał między domem a Martą, mając nadzieję, że znów ją zobaczy. Jego serce podskakiwało za każdym razem, gdy widział coś poruszającego się w oknie. Musiał wiedzieć. Potrzebował ich szybko. W tym momencie Jan postanowił coś zrobić. Zaczął zadawać innym pracownikom domu prywatne pytania z ostrożnością kogoś, kto wie, że ma zamiar wejść na niebezpieczne terytorium. Musiał uważać, aby nie być zbyt oczywistym i nie wzbudzać podejrzeń w każdej dyskusji. Wypytywał Izabelę o jej codzienne życie i próbował dowiedzieć się więcej o jej przeszłości i o tym, jak trafiła do domu. Ale niewiele osób wiedziało. Pojawiła się znienacka. W sposób, który zdawał się nie robić różnicy, mówili, żona Sebastiana. To nie wystarczyło.
Wiedział, że w tej historii jest coś więcej niż to, co zostało powiedziane. Widział coś, czego nikt inny nie widział. Postanowił więc poprosić Łucję o pomoc. Łucja jest starą przyjaciółką i reporterką śledczą. Łucja była znana z docierania do sedna historii i znajdowania tajemnic, których nikt inny nie mógł zobaczyć. Nie wątpiła w Jana, kiedy opowiedział jej o wszystkim, od wypadku Marty po ich ostatnie spotkanie. Była pewna, że historia nie jest prawdziwa i zaoferowała pomoc. Potem tygodnie Jana były pełne stresu. Poznanie prawdy o Izabeli było jedyną rzeczą, na której mógł się skupić. Jednak Łucja była odpowiedzialna za to, co się działo. Wkrótce zaczęła udostępniać wiadomości, które były coraz bardziej niepokojące. Znalazłam coś o prywatnej klinice i eksperymentalne zabiegi. Każda nowa informacja utrudniała rozwiązanie zagadki. Następnym ciosem było coś, czego Jan nigdy się nie spodziewał. Łucja, która wiedziała, jak zaglądać w przeszłość ważnych osób, znalazła dokumentację medyczną, która łączyła Martę z prywatną kliniką. Jest tylko jedna Marta, nie Izabela. To imię było na liście. Jan myślał, że zginęła w wypadku, ale ona żyła. Jednak to, co stało się później, było jeszcze bardziej przerażające. Z powodu utraty pamięci przeszła nietypową terapię. Sebastian był odpowiedzialny za wszystko. Jan poczuł się, jakby ziemia się pod nim zapadła, gdy dowiedział się, że wszystko zaplanował mąż Izabeli, bogaty i wpływowy człowiek, którego ledwo znał. Usunąć Martę ze świata, nadać jej nowe imię i zmienić ją w kogoś zupełnie innego. Izabelę. Chociaż Jan był kiedyś zainteresowany, przerodziło się to w coś znacznie większego. Był wściekły, bo chciał uchronić Martę przed tym kłamstwem i okrutną sztuczką. Nie miał zamiaru unikać konfrontacji z Sebastianem i powiedzenia mu prawdy. Miał problemy ze snem, ponieważ czuł, że musi natychmiast uwolnić Martę z więzienia tożsamości, w którym się znajdowała. Z biegiem czasu Jan dowiadywał się coraz więcej o tym, jak głęboka i niebezpieczna była sieć Sebastiana. Był jednak zdecydowany zrobić to, co musiał. Potrzebował więcej dowodów, czegoś, co zraniłoby Sebastiana i czegoś, co przypomniałoby Marcy, kim naprawdę jest. Wiedział, że to się stanie. Nie można było tego powstrzymać. Musiał porozmawiać z Izabelą lub Martą, jak wciąż nazywał ją w myślach, teraz, gdy Łucja dała mu dowód. Przez wiele dni ćwiczył to, co miał powiedzieć, wyobrażając sobie, jak to będzie stanąć przed nią.
Miał nadzieję, że pokazując jej dowód, przypomni sobie wszystko i koszmar się skończy. Wiedział jednak, że w prawdziwym życiu nie będzie to takie proste. Pewnego późnego popołudnia zobaczył ją ponownie na terenie posesji. W delikatnym świetle zachodzącego słońca, w tym samym miejscu, w którym zobaczył ją po raz pierwszy. Izabela spacerowała sama i czytała książkę, jak zawsze, gdy chodziła na samotne spacery. Każdy krok wydawał się trudniejszy od poprzedniego dla Jana, którego serce biło szybko. Czuł lekkie napięcie w powietrzu, gdy zbliżał się do niej, jakby coś miało się wydarzyć. To była prawda. Wyciągnął rękę i pokazał Izabeli stare zdjęcie. Przedstawiało Jana i Martę w czasie, gdy oboje wydawali się bardzo szczęśliwi. Spojrzała na zdjęcie trochę mętnymi oczami. Potem coś się wydarzyło. Błysk. Na jej twarzy pojawiła się chwila zwątpienia. Co? Czy to to? Brzmiało to tak, jakby umysł Izabeli płatał jej figle, ponieważ jej głos był roztrzęsiony. Janowi trudno było oddychać. W tym momencie prawie mówił prawdę. Powiedział im wszystko, co znalazł, podczas gdy jego ręce się trzęsły. Mówił o klinice i dokumentacji medycznej oraz o tym, jak Sebastian zmienił wszystko, by pozbyć się Marty i stworzyć Izabelę. W miarę jak mówił, oczy Izabeli zaczęły pokazywać więcej. Odsunęła się trochę, a jej oddech przyspieszył, jakby próbowała utrzymać coś, co się wymyka. To niemożliwe, mam na imię Izabela i zawsze tak było. Jan mogła powiedzieć, że jej głos drżał. Wiedziała. Ktoś lub coś wewnątrz niej znało te słowa i wspomnienia. Przycisnął ją mocniej i pokazał jej dokumenty i zdjęcia. Wtedy Łucja, która zawsze zwracała baczną uwagę, znalazła zapiski Sebastiana, które zmieniłyby wszystko. Były tam zapisy, które jasno pokazywały, o czym mówił Sebastian i lekarze, którzy okłamali Martę. Każde słowo miało zranić Jana, ale było też jego najsilniejszym narzędziem. Widział, jak twarz Izabeli rozpada się, gdy słuchała głosu Sebastiana mówiącego o tym, jak ją zmienić, wymazać jej przeszłość i stworzyć nową kobietę, którą będzie mógł kontrolować. Była taka spokojna, zanim jej oczy zaszły łzami. Odsunęła się dalej, jakby chciała uciec od prawdy, która ją otaczała. Wspomnienia przychodziły w kawałkach. Obraz wypadku samochodowego i dłoń Jana mocno ściskająca jej. Miała na imię Marta. Teraz już to wiedziała. Prawda nie przyszła jednak bez efektów. Wiedzieli, że Sebastian nie będzie stał bezczynnie. Ten silny mężczyzna, który był przyzwyczajony do bycia odpowiedzialnym za wszystko i wszystkich, nie pozwoliłby się odkryć. Postanowili coś zrobić i porozmawiać z nim, zanim zdąży się bronić. Spotkali Sebastiana w głównym holu domu.
Wyglądał na całkowicie zimnego, jakby już wiedział, co się dzieje. Stres unoszący się w powietrzu był zbyt duży do zniesienia. Milioner próbował przestraszyć Jana, mówiąc o swoich więzach i mocy, którą wciąż posiadał, ale Jan nie ustępował. Czy wierzysz, że możesz wygrać? Ja tu dowodzę. Jestem odporny na wszystko. Mylił się jednak. Z chłodną głową Łucja już zaczęła rozpowszechniać dowody. Wiele ważnych osób otrzymywało nagrania Sebastiana i wkrótce wszyscy dowiedzieliby się, co zrobił. Nie było innego wyjścia. Nastrój Sebastiana zmienił się. Kiedy na początku wyglądał na zdystansowanego, teraz wykazywał oznaki napięcia. Poczuł ulgę, ale chciał też coraz bardziej chronić Martę, swoją Martę, przed tym człowiekiem. Sebastian po raz pierwszy stracił zimną krew. Wyglądał i mówił podle, próbując zagrać ostatnią kartą, ale Jan i Łucja wiedzieli, że gra jest skończona. Był dowód, a Marta zaczynała sobie przypominać. Prawda wyszła na jaw i nie dało się już tego odwrócić. Sebastian był zarozumiały i pewny, że wszystko ujdzie mu na sucho, ale teraz był otoczony, a jego sieć kłamstw i manipulacji zaczynała się rozpadać. Ale Jan po raz pierwszy od lat czuł, że sprawiedliwość jest blisko. Wiedział, że na tym się nie skończy. Był tylko Sebastian i on sam, więc mógł krzyczeć i grozić. Mario wiedział, że czas ucieka, gdy tylko dowód zaczął się rozchodzić. Sebastian miał pieniądze i władzę i mógł magicznie wymazać każdego, kto stanął mu na drodze. Niedługo potem Łucja otrzymała potwierdzenie, musieli uciekać. Miała wrażenie, że każda sekunda spędzona w domu Sebastiana niesie ze sobą cień niewidocznego, ale bliskiego niebezpieczeństwa. Łucja bez zastanowienia uporządkowała wszystko. Dom na wsi, z dala od wszystkiego, na tyle daleko, że mogli spokojnie odetchnąć, choćby na chwilę. Ledwo zdążyły pozbierać kilka rzeczy, zanim zostały wepchnięte do samochodu. Choć droga była spokojna, dało się wyczuć napięcie. Marta wyglądała przez okno, ale jej oczy były daleko. Przechodziła ciężką wewnętrzną walkę, próbując poskładać z powrotem kawałki życia, które zostało zepsute i wymazane. Mimo że wiedziała, że jest Martą, ból nie ustępował. Straciła wszystko, co uważała za prawdę. Jan czuł ten ból. Wokół niego panowała cisza, gdy ją obserwował. Wiedział, że słowa nie sprawią, że poczuje się lepiej. Mimo to pozostał u jej boku, a każdy jego ruch był cichą obietnicą, że jest przy niej. Nawet gdy wszystko wokół nich próbowało się rozpaść, wciąż byli w tym razem.
To nie była tylko fizyczna potrzeba ucieczki od Sebastiana. To sprawiło, że i ja coś poczułam. Marta musiała odzyskać kontakt z samą sobą i dowiedzieć się, kim jest teraz, po tym wszystkim. Robiło się już ciemno, gdy dotarli do wiejskiego domu. W porównaniu z burzą uczuć Marty, cisza tego miejsca powinna być kojąca, ale tylko przypomniała jej, jak bardzo była zagubiona. Jan pomógł jej wysiąść z samochodu i widział, że cierpiała. Położył dłoń na jej dłoni i nie powiedział ani słowa. Wiedział, o co jej chodzi, więc nie musiała się tłumaczyć. Potem dni zawsze były napięte. Jan przygotowywał się na najgorsze za każdym razem, gdy słyszał dziwny dźwięk. Sebastian bez wątpienia nie chciał przegrać i choć były na niego dowody, zawsze miał przeczucie, że zaraz wydarzy się coś złego. Ze swojej strony Marta zamknęła się w swoich myślach i walczyła z falami wspomnień, które powracały. W dziwnych momentach pojawiały się fragmenty przeszłości, głos Jana, wspomnienia wypadku i jej uśmiech, zanim wszystko poszło źle. Jednak wspomnienia sprawiały, że czuła się ciężka z powodu tego, co straciła, co sprawiało, że wpadała coraz głębiej w otchłań smutku i dezorientacji. Jan nie zamierzał się poddać. Zwracał na nią baczną uwagę i dawał jej przestrzeń, gdy tego potrzebowała. Ale zawsze był gotów trzymać ją za rękę, gdy ciężar stawał się zbyt duży. Pewnej nocy Marta w końcu przerwała ciszę, gdy siedzieli przy stole. To było prawie tak, jakby szeptała, kiedy mówiła. Spojrzała na pustą przestrzeń i powiedziała, nie wiem już, kim jestem. Janowi zrobiło się niedobrze, gdy usłyszał te słowa. Chciał wszystko naprawić i odzyskać kobietę, którą kochał, ale wiedział, że Marta musi pójść własną drogą. Powiedział jednak coś, jesteś Martą. Kobieta, którą kocham, zawsze była silna, nawet gdy wszyscy inni próbowali ją złamać. Spojrzała na niego ze łzami w oczach, które starała się powstrzymać. To słowa Jana ją zraniły. Nie powiedział tego tylko po to, by poczuła się lepiej, on naprawdę w to wierzył. Marta z czasem też zaczęła w to wierzyć. Każdego dnia starali się żyć dalej, czekając na wieści o Łucji i na moment, w którym Sebastian przestanie im grozić. Ale zanim to nastąpiło, każda sekunda była wyścigiem z czasem. Wiedzieli, że Sebastian planuje gdzieś swój kolejny ruch. Dni w wiejskim domu mijały powoli, jakby czas utknął w zawieszeniu, które nie chciało puścić. Chociaż Jan starał się to ukryć, wiedział, że możliwa zemsta Sebastiana była zmartwieniem, które wisiało nad nimi. Marta starała się sprawiać dobre wrażenie, ale jej zagubione spojrzenie i długie okresy ciszy dawały do zrozumienia, że wciąż jest daleko, borykając się z własnymi problemami. Pewnego ranka zadzwonił telefon.
Klara. Kiedy Jan podniósł słuchawkę, silny głos jego przyjaciółki na drugim końcu linii powiedział mu w sposób, w który trudno mu było uwierzyć, Sebastian został złapany. Taśmy, dowody i wszystko inne, co Łucja zebrała i wysłała do odpowiednich osób, przyniosło efekt. Tym razem Sebastian nie mógł uciec. Kiedy Jan usłyszał te słowa, coś w nim pękło. To było tak, jakby ogromny ciężar, o którym nawet nie wiedział, że go nosi, został w końcu zdjęty z jego pleców. Spojrzał na Martę, która siedziała na balkonie i patrzyła w dal. Nawet jeśli jeszcze o tym nie wiedziała, mógł stwierdzić, że była tak samo zestresowana jak on. Ruszył powoli w jej stronę, a każdy krok wydawał się lżejszy od poprzedniego, jakby ciemność wokół nich znikała. Jan uklęknął obok niej i powiedział, został aresztowany. Marta wpatrywała się w niego, nie bardzo wiedząc, o co mu chodzi. Ale potem jej oczy zrobiły się większe i na chwilę dezorientacja, która zawsze tam była, zmieniła się w nadzieję, której Jan nie widział od dawna. Czy on został złapany? Kiedy Marta mówiła, było tak, jakby bała się, że wszystko jest tylko snem i może się obudzić w każdej chwili. Jan uścisnął jej mocno dłoń i skinął głową. To koniec, Marta. Nie musimy się pilnować. Jesteśmy wolni. Za kilka razy, myśląc o tym, co powiedzieli. Potem upadła, jakby niewidzialna nić została przecięta. W końcu uroniła łzy, które powstrzymywała przez długi czas. Tym razem nie były to łzy smutku czy strachu. To był krzyk wolności i szczęścia. Jan nie dbał o to, że jej łzy dostały się na jego koszulę, gdy ją trzymał. Po raz pierwszy od dłuższego czasu mogli płakać bez osądzania. Mimo że poczuli wielką ulgę, wiedzieli, że droga przed nimi nadal będzie trudna. Sebastian był ranny, ale rany po tym, co zrobił, były wciąż bardzo świeże. Marta wciąż musiała wrócić do bycia sobą. Miała na imię Marta i wiedziała, kim jest, ale imię Izabeli wciąż ją niepokoiło. Wydawało się, że może pojawić się znikąd i znów odebrać jej życie. Tej nocy i przez kolejne dni Łucja wysyłała raporty dotyczące sprawy. Zawsze była bardzo zdeterminowana, ale teraz, gdy najgorsze minęło, mówiła ze spokojną przyjemnością. Powiedziała Janowi, sprawiedliwości stało się zadość. Sebastian może próbować walczyć, ale nie uda mu się uciec. Każda nowa wiadomość sprawiała, że Jan i Marta czuli się lepiej. Nie mieli już snów o prześladowaniach w nocy i po raz pierwszy od miesięcy mogli lepiej spać. Wciąż jednak minie dużo czasu, zanim ich życie wróci na właściwe tory. Marta to rozumiała.
Z drugiej strony, świadomość, że Sebastiana nie ma w pobliżu, by znów ich oszukać, była ogromną ulgą. To był pierwszy krok, którego tak bardzo potrzebowali. Niebo, które wcześniej wyglądało na ciemne i zamglone, teraz zaczynało nabierać kolorów. Oznaczało to również szansę na nowy początek i inną przyszłość. Jan i Marta mogli wreszcie pomyśleć o przyszłości po raz pierwszy od dłuższego czasu, gdy Sebastian był w więzieniu, a zagrożenie dla ich życia zniknęło. Nie od razu im się polepszyło, ale każdego dnia robili małe kroki w kierunku odbudowy. Pobyt w wiejskim domu, gdzie wszystko jest proste i ciche, sprawiał, że ludzie czuli się bezpieczniej. W środku tego bezpiecznego miejsca Jan miał myśl, o której myślał od jakiegoś czasu. Powinien istnieć znak nowego początku. Coś, co nie tylko oznaczałoby koniec ciężkich czasów, przez które przeszli, ale także pokazało, jak silna była ich więź teraz bardziej niż kiedykolwiek. Mając ten pomysł na uwadze, zaproponował, aby pewnego spokojnego poranka ponownie złożyli sobie przysięgę małżeńską. Zaskoczył Martę, a ona spojrzała na niego z delikatnym uśmiechem na twarzy. To było to. Trzeba było zakończyć tę bolesną część ich życia, by mogli zacząć nowe, jako mąż i żona. Żadnego kłamstwa ani cienia. Byli silniejsi niż kiedykolwiek, tylko we dwoje. To nie będzie wielkie wydarzenie. Wybrali małe, prywatne miejsce w ogrodzie domu, tym samym ogrodzie, którym Jan uwielbiał się opiekować. Otaczająca ich dzika przyroda była jego bezpiecznym miejscem podczas lat żałoby, a teraz byłaby świetna na ten nowy etap. Mimo że plany były proste, każda ich część miała duży ciężar emocjonalny. Będzie nowy początek w miejscu, w którym wylano wiele łez. Kiedy odbył się ślub, było piękne złote popołudnie. Słońce schowało się za drzewami, ale nadal nadawało podwórku delikatny blask. Jan bał się, ale był to dobry rodzaj strachu. Czuł, że to dopiero początek życia pełnego możliwości. Nie mógł uwierzyć, kiedy Marta przeszła powoli przez podwórko i pojawiła się. Nie tylko dlatego, że była piękna, ale także dlatego, że w końcu zaczynała czuć spokój z samą sobą. Podczas gdy Jan i Marta siedzieli pod pięknym drzewem, byli otoczeni przez ludzi z okolicy, którzy stali się częścią ich życia. W tym momencie nie było żadnych obaw ani pytań. Byli razem tylko dlatego, że się kochali, nawet gdy świat chciał ich rozdzielić. Marta uśmiechnęła się i spojrzała na Jana ze łzami w oczach. Nie martw się o mądre słowa, kiedy mówiła, jej głos był silny i pełen nadziei, która wcześniej wydawała się niemożliwa. Jan, obiecuję ci dzisiaj, że będę cała twoja. Pokazaliśmy już, że możemy poradzić sobie ze wszystkim, więc kto wie, co przyniesie przyszłość. Jestem pewien, że nic nas nie rozdzieli, jeśli będziemy pracować razem.
Chociaż oczy mu łzawiły, Jan odpowiedział tą samą obietnicą. Czuł, jakby każde słowo było piętnem na wszystkim, przez co przeszli. Marta, jesteś moją północą. Zawsze nią byłaś, nawet gdy wydawało się, że wszystko stracone. Obiecuję pozostać u twego boku bez względu na to, jaką drogę wybierzemy teraz, gdy nie ma strachu ani ciemności. Gdy zachodziło słońce, pocałowali się i wypowiedzieli swoje nowe przysięgi. Obiecali również, że od teraz wszystko będzie inaczej. Mała grupa ludzi wokół nich wiwatowała, a dźwięk niósł się po podwórku, sprawiając, że nawet natura była szczęśliwa. Tej nocy, gdy niebo pociemniało, a impreza trwała wokół prostego stołu na podwórku, Jan i Marta cofnęli się o krok i spojrzeli na horyzont. Widzieli go już wcześniej, ale teraz wydawał się inny. Przyszłość nie była już tylko odległym marzeniem, ale realną rzeczą, którą można było zobaczyć i dotknąć. Marta położyła głowę na ramieniu Jana, a on ścisnął jej dłoń. Wszystko było w porządku. Po raz pierwszy od dawna mogli patrzeć w przyszłość bez strachu, ponieważ wiedzieli, że razem przetrwali najgorsze. Przeszłość była martwa, a przed nimi była tylko nadzieja na lepsze czasy.